Cześć, witam na kolejnym filmiku. Dzisiaj zajmiemy się pompką, czyli praktycznie ulubionym ćwiczeniem każdego małolata, czyli chłopaka, i najbardziej znienawidzonym ćwiczeniem przez dziewczyny. Tradycyjnie, jak w każdym ćwiczeniu, dla mnie nie jest to ćwiczenie na barki, klatę, triceps, tylko jest to ćwiczenie, które będzie nas uczyć określonego ruchu, czyli odpowiedniego ruchu w stawie barkowym, czyli wypychania. Uczy także, w jaki sposób mamy ustawić naszą obręcz barkową, czyli stabilizacji łopatki, właściwego ustawienia kręgosłupa. Natomiast FMS używa to jako jednego ze swoich testów, jako narzędzia diagnostycznego do tego właśnie, żeby sprawdzić, jak zachowuje się odcinek lędźwiowy kręgosłupa i czy dana osoba posiada tą odpowiednią siłę do zrobienia tego. To by było chyba tyle, jeżeli chodzi o samą gadaninę, i przejdę do zrobienia tego ćwiczenia. Tak jak mówiłem w moim pierwszym filmiku, jest to plank. Napinam pośladki, prostuję nogi. Barki ciągniemy w dół, tak jakbyśmy łopatkę chcieli skierować maksymalnie w dół. Odkręcamy łokcie do środka. Łokieć musi być wyprostowany. W trakcie ruchu kierujemy rotację barku do środka. Kończąc ruch, pcham łokcie mocno do przodu. I to by było chyba na tyle dzisiaj. Pozdrawiam i zapraszam do oglądnięcia następnych filmików.